Dzień dobry. Doszedłem już do wniosku, że program jest na tyle już rozbudowany i funkcjonalny, że mogę go zaprezentować. Parę uwag natury organizacyjnej, jeżeli chodzi o wygląd programu. Pola białe są to generalnie pola, gdzie można coś zmienić, coś wpisać, gdzie podajemy jakieś dane służące do wyliczania różnych rzeczy. Tak samo są to pola opcji, pola wyborów. Natomiast pola szare są to pola, w których program sam wylicza jakieś wartości. Tam nic nie wpisujemy, nawet się zasadniczo nie da, ponieważ mają one status tylko do odczytu. Większość z pól szarych jest, jak widać, wypełniona, zawiera jakieś wartości. Pola, które nie są wypełnione, po prostu nie zostały jeszcze oprogramowane odpowiednio i program nie liczy tych wartości. Ale to się będzie stopniowo zmieniać. Jeżeli chodzi o kolorystykę, kolorystykę można sobie w ogóle zmienić. Tak przy okazji zaraz o tym więcej powiem. Natomiast ja na zielono zaznaczyłem te obszary, które już mniej więcej funkcjonują prawidłowo. One mogą zawierać błędy, ale są już to drobniejsze błędy. Generalnie działają już tak, jak powinny. I są to pola dotyczące obliczeń czasu, tak, okresów pracy, okresów, ile na przykład minęło już od minimalnej emerytury, ile zostało do pełnej emerytury. Tak, tutaj jeżeli ktoś ma mniejszą wysługę, to się będzie pojawiał tekst, ile zostało do minimalnej emerytury. Oraz pole, gdzie możemy wybrać plan, że odchodzimy dzisiaj, co jest niemożliwe, ale można sobie tak planować przecież. Możemy odejść też z jakimś planowanym czasem, możemy odejść za pół roku. Jeżeli tu sobie wybierzemy jakiś dalszy tam termin, to od razu automatycznie pójdzie to jako planowane, jako czas planowany i od razu automatycznie tu wszystkie wartości zostaną przeliczone. Szczególnie chciałbym się pochwalić w tej chwili rozliczeniem PWS-ów, tą częścią tutaj na dole. Tak. Tutaj w tej chwili te pola są puste, ale to tylko dlatego, że tutaj defaultowo jest ustawiony początek podróży służbowej na obecną chwilę i koniec też na obecną chwilę. Tym, że jak wiadomo, to możemy w każdej chwili zmienić, na przykład tak, i automatycznie program nam nie tylko policzył różnego rodzaju tutaj wartości, ale dodatkowo jeszcze policzył dodatkowo Przygotował nam teksty do wypełniania stron PWS-a, pierwszej strony i drugiej strony PWS-ów, tak? Tu w pierwszej stronie znajdują się wszystkie te oświadczenia, kiedy się odbyła podróż służbowa, czy to było miejsce mojego zameldowania, czy poniosłem koszty codziennych dojazdów środkami komunikacji miejskiej, czy zapewniono mi noclegi. Więc jest to generalnie to, co należy wpisać do PWS-a z pierwszej strony. I jeszcze tu zostanie uzupełnione o podpis. Oczywiście nie konkretnie mój podpis, tylko tekst, podpis. Oprócz tego jest jeszcze druga strona PWS-a, tak, gdzie po kolei są wyliczone wszystkie wartości pieniężne, finansowe, jakie w PWS-ie powinniśmy wpisać, łącznie z sumą końcową. To wszystko możemy zmieniać, tak? Tutaj możemy dodać cenę biletu, bo może akurat jechaliśmy pociągiem, załóżmy 100 zł, tak? Tu się cena biletu zmieniła, koszty przejazdu 108 zł, tak? Może się okazać, że jechaliśmy też samochodem, tak? Czyli jakąś kilometrówkę. Tu wpisujemy kilometry, a tutaj stawkę, tak? I to też się tutaj już zostanie wyliczone. W tej chwili jako suma, tak? 180 zł, 100 plus 80. No a tu możemy też 0 wpisać. Jeżeli chodzi o posiłki, program liczy generalnie defaultowo, że żadnych posiłków nie zjedliśmy i liczy za to diety. Ale przecież może się zdarzyć, że śniadanie jedliśmy. Możemy to w każdej chwili zmniejszyć i tu w wyliczeniach to wszystko już jest uwzględnione. Jeżeli chodzi o hotel, tak? Może być to hotel, gdzie już zapłaciliśmy coś za nocleg. O, program, jak widać, nie jest jeszcze odporny na wszystko, co wprowadzimy, ale generalnie działa dalej. To też będę kiedyś tam poprawiał. Noclegów też mogło być mniej, tak? Maksymalnie w ciągu dwóch dób mogliśmy mieć dwa noclegi, ale mogło się zdarzyć, że noclegów było mniej. Możemy to w każdej chwili zmniejszyć lub zwiększyć. Defaultowo jednak ilość noclegów, ilość posiłków niezjedzonych jest uzależniona od różnicy pomiędzy początkiem a końcem podróży służbowej. Mam nadzieję, ta część dotycząca rozliczenia PWS-ów jeszcze po drobnych moich poprawkach naprawdę pomoże wielu żołnierzom rozliczać podróże służbowe, nie tylko żołnierzom, bo zauważyłem, że są z tym bardzo duże problemy i niejednego żołnierza widziałem, który cały czas trzyma plik nierozliczonych PWS-ów, nawet na całkiem duże wartości, a to tylko z powodu tej biurokracji, która jest z tym związana i którą nie tak łatwo wcale przebrnąć.
Poza polem rozliczenie PWS-ów mamy jeszcze pola dane dodatkowe, osobiste. W szczególności to pole służy do określenia takich rzeczy jak ilość dzieci, małżonek przydatnych do liczenia tutaj odprawy mieszkaniowej. Zmienię ilość dzieci, tak, i odprawa mieszkaniowa też się zmienia, tak, ilość norm też się zmienia. Małżonek bez zmienia się. Tu jest wpisane takie pole data urodzenia. Jeżeli je określimy prawidłowo, to oczywiście tutaj wyliczenia nam prawidłowo się wykonają, tak? Natomiast znaczenie tego pola jest takie, że chodzi o wiek 26 lat, do którego podatek PIT wynosi 0. Tak? Ja tu jeszcze później zrobię taką opcję, że będzie można bez podawania daty urodzenia po prostu zaznaczyć, że ma się mniej lub więcej 26 lat. Ale jeżeli ktoś będzie chciał sobie dokładniej policzyć, tak, ile dni żyje, to może tu zawsze sobie wpisać tą wartość. Oprócz pola dane dodatkowe osobiste znajduje się tu także pole dane dodatkowe ekonomiczne. I tu znajdują się te podstawowe stawki, które podawane przez Główny Urząd Statystyczny, które służą nam do wyliczenia naszej pensji, tak, i naszych ograniczeń. Jest to minimalne wynagrodzenie. Może nie musimy wcale wybierać z obecnego, tak, ostatniego roku, jaki tu jest domyślnie wybrany. Możemy wybrać także jakąś wartość z przeszłości. To samo dotyczy przeciętnego wynagrodzenia, to samo dotyczy stawki cen 1 metra kwadratowego ogłaszanej przez GUS. To samo dotyczy kosztów osiągnięcia przychodu, też jest to jakiś szerszy zakres czasowy, tak? Tu te trzy kropki akurat oznaczają, że jeszcze nie wiemy, do którego roku będzie te 3000 kosztem uzyskania przychodów. Nad tym okienkiem znajduje się okienko konfiguracja, gdzie mamy możliwość zmiany kolorów różnego rodzaju okien. Tak, o, sprawdźmy, o, zmieniliśmy, tak, tło czasu, ale możemy też zmienić tło główne, tło PWS-u, tło należności. Tu będzie tych opcji oczywiście więcej. Tu znajduje się coś takiego, co może mały ma związek z emeryturami, alarm co, ale myślę, że czasem się może przydawać. Jeżeli sobie tu zaznaczymy to, tutaj będziemy mieli wpisaną liczbę minut, to co ten czas program będzie nam robił bip, bip, także możemy sobie to traktować jako taki timer. Tak, robiąc jakieś rzecz, zadanie, możemy sobie to uruchomić i po jakimś czasie tym, który wskażemy, nam przypomni o tym, że coś innego chcemy zrobić. Jeżeli chodzi o pierwszy kontakt z programem, prawdopodobnie powinniśmy go zacząć od wybrania początku naszej pracy służby, tak? Bo od tego zależy szereg naszych należności, które tu dalej są określane. Więc wybieramy na początek Kiedy rozpoczęliśmy służbę. O, tu właśnie słyszymy bip. Wyłączymy. Wybieramy początek rozpoczęcia naszej służby. Tutaj wybierzmy, że dzień odejścia jest dzisiaj, a może za pół roku. I wybieramy grupę uposażenia, do jakiej przynależymy, tak? Po wybraniu tego policzy nam się automatycznie pensja i nie policzy nam się tylko w danym miesiącu pensja netto, policzy się nam pensja netto przez cały rok, jaką będziemy dostawać. To był problem, zwłaszcza na mojej stronie, gdzie tą pensję liczyłem jako średnią i dla osób, które miały trochę wyższe uposażenia, w pewnym momencie u nich następował po przekroczeniu drugiego progu podatkowego spadek tej pensji i już program liczy teraz pensję netto na każdy miesiąc, tak? Dla osób, które więcej zarabiają, tu zwiększę przez chwilę zarobki na generała, ta pensja spada dużo szybciej, tak? Już w okolicy czerwca przekracza się drugi próg podatkowy i następuje zmniejszenie pensji. Ale to wszystko już program od razu pokazuje, kiedy i jaka pensja nam się należy, tak? Część danych tu już jest prawidłowo wypełniona, składki emerytalne, rentowe i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze je będę poprawiał. Jeszcze nie oznaczyłem tego, tak, kolorem zielonym, że to jest gotowe. Tu zwrócę jeszcze uwagę na zmianę, którą dzisiaj wprowadziłem. Dodałem takie okienko komunikaty. Jest to jedyna część programu, która komunikuje się z moim serwerem, a dokładniej nie, że coś tam wysyła, tylko jedynie ściąga zawartość pliku, który jest na moim serwerze przechowywane, pliku komunikaty TXT i dzięki temu ten komunikat, który ja wpiszę, na przykład, że została wydana nowa wersja oprogramowania albo że dokonałem jakiejś aktualizacji, coś się zmieniło, to pokaże się automatycznie w programie. Oczywiście pod warunkiem dostępu do internetu, tak? To jest tak, jakby ten ktoś wpisał w przeglądarce adres tego pliku, tak, i zobaczył jego zawartość, tylko to automatycznie robi program przy uruchomieniu. Kolejnym okienkiem jest konfiguracja, już troszkę tutaj nawiązałem do tego, tak. Mamy możliwość zmiany koloru niektórych elementów programu, tak, weźmy PWS-y, wybierzmy, tak, niekoniecznie będzie ładniej, ale to już każdy będzie mógł sobie dobrać. I teraz tak, jest tu sporo opcji konfiguracyjnych i pewnie Nikomu by się nie chciało wypełniać przy każdym uruchomieniu tego wszystkiego. Jeszcze tego nie zrobiłem, ale jest to jeden z głównych moich celów, że program będzie umożliwiał zapisanie tych danych konfiguracyjnych, które się tu wprowadzi, na pliku tekstowym w katalogu programu i przy uruchomieniu będzie je automatycznie wczytywał. Tak, będzie sprawdzał, czy jest ten plik i będzie wczytywał, więc każdy będzie miał możliwość spersonalizowania tego programu pod swoim kątem. Tak? W tych okienkach, gdzie się dane wprowadza, te dane będą zapisywane w pliku, w katalogu programu. W pliku tekstowym, zwykłym, możliwym do podejrzenia do edycji. Tak samo jest już funkcja, która w zasadzie już działa, tak? Jak mamy tutaj te uposażenia, tak? Że na przykład, tak, szeregowy zarabia 4110 zł brutto. To wszystko znajduje się w pliku tekstowym. Ten plik każdy może przeedytować. To nie jest w żaden sposób zaszyfrowane. To jest dokładna treść taka, jaka się w tym pliku znajduje. I kiedy przyjdą nowe stawki za ileś tam lat, załóżmy, każdy ten plik tekstowy może bardzo szybko poprawić, albo nawet poprawić tylko dla swojego stopnia. To zadziała po wczytaniu przez program tego pliku, czyli a pliki tekstowe są wczytywane w trakcie uruchomienia. Więc będzie to program, który w pełni będzie umożliwiał dostosowanie go do potrzeb użytkownika. Czyli jak widać, program już pewną funkcjonalność osiągnął. Jeszcze jest bardzo dużo roboty, ale ja pracuję nad tym programem praktycznie dzień w dzień. No, zdarzają się sytuacje, że wiadomo, gdzieś pewnie wyjadę, nie będę przy swoim komputerze, no to wtedy nie będę w stanie pracować, go poprawiać, ale poza tym praktycznie każdego dnia poprawiam program i zamieszczam nawet informację, co zostało zaktualizowane. Mam nadzieję, że program docelowo naprawdę wielu ludziom pomoże zorientować się trochę w tych kwestiach finansowych dotyczących swojej pracy, także pomoże w rozliczaniu PWS-ów. I jeśli by ktoś miał jeszcze jakiś pomysł, co mógłbym tu wpakować w ten program, to oczywiście bardzo chętnie usłyszę. No jedyne, co mnie tu trochę ogranicza, to to, że tego miejsca na kolejne pola to już troszkę jest mało, a jeszcze dużą część z tego, co tu jest pustego, to ja już gdzieś tam w głowie sobie coś zaplanowałem.
Mógłbym to obejść na kilka sposobów, zwiększając rozmiar okna aplikacji, ale tego nie chcę czynić, ponieważ wtedy program by się słabo oglądało na mniejszych ekranach, tak, o mniejszej rozdzielczości. Opcją inną jest jeszcze coś takiego, że mogę wywoływać kolejne okna programu, tak jak teraz tu poprzez kliknięcie pomoc. I ewentualnie niektóre funkcjonalności mógłbym zaszywać w tych dodatkowych oknach, tak, chociaż wolałbym, żeby to wszystko było już na pierwszy rzut oka widoczne. Tak, tu mamy możliwość zapisania paru elementów, ale to jeszcze też nie działa w pełni. Zmiana, tak jak już mówiłem, różnego rodzaju elementów. No i myślę, że już możecie w jakiejś części tego używać i już w jakiejś części będzie to pomocne. W szczególności do tych okienek, które normalnie na zielono są w tej wersji, którą ściągacie, zaznaczone, no tam już bym prosił o zgłaszanie także jakichś błędów, ponieważ nie wszystko jestem w stanie przewidzieć. Rozliczanie PWS-ów na przykład nie jest to taka prosta sprawa, tam jest tych kombinacji różnego rodzaju rzeczy bardzo duża ilość. Proszę co pewien czas zaglądać na ten mój link, tak, do programu, ściągać nową wersję, ponieważ pracuję praktycznie każdego dnia nad tym programem, więc po tygodniu to już są naprawdę konkretne często zmiany w programie. Dziękuję.